Jest taki dzień, bardzo ciepły.
Dzisiaj mamy taki specjalny dzień w Starostwie Powiatowym, Wigilia dla pracowników. Zaszczycił nas swoją obecnością Jego Ekscelencja ksiądz biskup Paweł Cieślik, który tutaj przyjechał do nas, złożył nam życzenia. Chcemy mu za to bardzo serdecznie podziękować. A ja, korzystając z okazji, wszystkim pracownikom życzę to, co powiedziałem na początku, aby z radością przychodzili rano do pracy i ze smutkiem z tej pracy odchodzili. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo miłości. Dziękuję bardzo.
Niech wszyscy cieszą się życiem, niech poczują to życie, ale pamiętają, że ważna jest jakość życia, a nie szybkość, a nie bieganina i gonitwa. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, telewizji, wszystkim tutaj pracownikom także i oczywiście wszystkim, którzy są zaangażowani w starostwie. Szczęść Boże! Szczęść Boże!
Wiatru łatką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.